Chcielibyśmy bardzo podziękować wszystkim za tak liczne przybycie, naszym przyjaciołom, naszym kolegom, naszym gościom, ludziom, których jeszcze nie znamy. Zrobiliśmy rzecz, o której myśleliśmy wiele lat. Chcieliśmy stworzyć miejsce spotkań wszystkich karpiarzy. Sklep Baitbox uważamy za otwarty. Pomysł, który realizujemy tutaj, to marzenia wielu lat, to nasze rozmowy z Krzysztofem, zarówno na rybach, jak i prywatne. Zawsze chcieliśmy stworzyć miejsce, w którym karpiarze będą mogli realizować swoje hobby, nie tylko poprzez łowienie ryb, ale poprzez wymianę informacji, doświadczeń, a przede wszystkim będą mogli w jednym miejscu znaleźć wszystko, co jest potrzebne do łowienia karpi. I to jest nasza idea, to jest rzecz, która nam przyświecała przy doborze asortymentu, który w tym sklepie możecie znaleźć.
Emocje ogromne, jesteśmy naprawdę bardzo szczęśliwi, że to się wszystko udało na czas i fajnie, ale miałem takie chwile zwątpienia, bo tak około godziny 10 było może 20-30 osób w sklepie. Ja się troszeczkę przestraszyłem. No tych wystawców i innych firm było też kolejne 15 osób, no ale mówię, to było spodziewane jakieś 100, 150, ale wychodzę na dwór, a tam wszyscy są na papierosach, śmieją się, rozmawiają, także jak weszli wszyscy do środka, to było około 200 osób. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że tak licznie nas odwiedzili i jednak te nasze echo, że otwieramy sklep, dotarło do wielu osób, bo mieliśmy znajomych ze Śląska, z Katowic, przyjechali z Warszawy, z Poznania, więc cieszymy się. Jest nawet lepiej niż oczekiwałem. Darrell jest menadżerem całego Dynamita na świat i on jest na co dzień człowiekiem mieszkającym w Anglii. Odwiedził nas sam, prosił, że chciałby tutaj być, że coś fajnego się tutaj montuje, chciał być z nami. Tak samo Ray Dale Smith przyleciał specjalnie z Londynu, Martin Locke. Jest kilka właśnie osobistości, Przemysław Mroczek. No, jesteśmy bardzo dumni, że na ten nasz skromny, mały sklep przyjechało osób wiele tak zacnych i znakomitych w tym światku karpiowym.
W naszym sklepie znajdziecie praktycznie każde firmy, które są dostępne na rynku karpiowym. Przede wszystkim są to firmy z tak zwanej górnej półki, klasy premium.
Więc tych wędek mamy kilka firm, a docelowo będzie to kilkanaście. W tej chwili jest to Mikado, jest to Daiwa, jest to nasz Fox, Sonik, Century, muszę jeszcze popatrzeć. Nawet nie pamiętam wszystkich, ale około jest 9 firm, jeśli chodzi o wędki karpiowe teraz. Docelowo po prostu chcemy, żeby ten wybór był taki, żeby karpiarz, który przyjdzie, żeby mógł taką wędkę, która jest mu potrzebna i którą miałby ochotę kupić, żeby miał wybór, żeby nie było to jedna, więc taki jest nasz cel.
Fox, Nash, Dynamite Baits, Imperial Baits, Trakker, Signet, Solar, Sonik, Century. Ja chyba prędzej wymieniłbym te, których tutaj nie ma.
No i chyba naszym zdaniem najważniejsze, że my tutaj z Andrzejem, jak i oczywiście nasi sprzedawcy są karpiarzami, będziemy tutaj na stałe cały czas, więc służymy naszym zdaniem fachową poradą, każdemu pomożemy, doradzimy. Oczywiście wybór ostateczny należy do klienta i do wędkarza i my nigdy tego jakby nie wymuszamy, ale zawsze jakieś swoje sugestie możemy, jeśli ma taką ochotę, możemy swoje sugestie podpowiedzieć.
Zapraszam wszystkich.
Do naszego stacjonarnego sklepu, ulica Żegistowska 3.
Baitbox we Wrocławiu.